Koledzy wrócili, to już wszystko było w porządku, fajnie. Ale ja już miałem troszeczkę inny pogląd na to. O.
Bardzo prosimy.
To ja może jeszcze jedno. E, nawiązując do tych lat właśnie od dziewięćdziesiątego szóstego, kiedy pan zaczynał startować, pamiętam, że w skoku wzwyż był głównie pan i, i, i z polskiej kadry bodajże chyba nikt się nie wybijał na tym samym poziomie. Jak pan wie, skończył pan karierę i od kilku lat ja nie widzę sportowca, który by nawiązał do pańskich. Był oczywiście, teraz jest Bednarek, skoczku wzwyż, tak, jest oczywiście Bednarek, jest jeszcze chyba bodajże jeden, który skacze, ale to nie jest ten sam poziom, to nie jest te same przewyższenia, które pamiętam osiągał pan w Spale, kiedy z Sotomajorem pan walczył na wysokościach powyżej dwóch trzydziestu.
Skoczka wzwyż. Grzesiu Sposób.
Co się załamało w Polskim Związku w szkoleniu? Dlaczego brak tych sukcesów? Dlaczego ten trening jest zupełnie inny?
Tak, no przede wszystkim główną, głównym, główną winę biorę na siebie, bo ja nie jestem trenerem. To to jest podstawowa sprawa. I, i znaczy, no to też nie mam cierpliwości do tego, żeby być trenerem, bo wiem, jak ta, jak ta robota wygląda, już na samą myśl się załamuję, że <laughs> to jest tak nieprawdopodobna, to nieprawdopodobnie trudna praca. Ale tak na poważnie to mm, byli zawodnicy, którzy skakali bardzo wysoko. Przypomnijmy sobie Aleksandra Waleriańczyka dwa trzydzieści sześć, Michał Bienik dwa trzydzieści sześć, Grzegorz Sposób dwa trzydzieści cztery.
Ale oni trzymają poziom.
To były wszystko właśnie, to były wszystko zawody, które wygrywali w Polsce. Skakali te wyniki w Polsce na zawodach no, rangi takiej średniej. No, ale wygrał Mistrzostwa Mistrzostwa Europy. Ale to też były jakieś takie lokalne, to nie było coś, co wyżej, wyżej można było pokazać na dużej imprezie. Szkoda. Ale te wyniki, jeśli chodzi o biorąc na poziom sportowy, one były. Tylko no ja przez te dziesięć dwanaście lat po prostu bardzo mocno kibiców rozpuściłem to, tymi swoimi występami, powiem nieskromnie, przez zakończenie medalami i później jak ktoś zajął, nie wiem, szóste, ósme, dziesiąte miejsce i skoczył, czy w ogóle osiągnął wynik dwa trzydzieści sześć, dwa trzydzieści cztery, to już było mało, no to jest tak średnio, bo to wszyscy myśleli, że wtedy można będzie dwa czterdzieści skakać. Nie jest takie proste i tym bardziej trudne zadanie stoi teraz przed moim młodym kolegą, dwa razy młodszym ode mnie, bo ma dwadzieścia lat, czyli dwa razy więcej od niego, Sylwestrem Bednarkiem, który wykonał nieprawdopodobny skok. Wykonał coś, co przerosło go mentalnie, podejrzewam, bardzo dużo, ale on jest bardzo inteligentnym człowiekiem i bardzo bystrym człowiekiem i umiejętnie goni to. Umiejętnie goni, do, doszlusowuje do tego, co się wydarzyło. Yy, Myślę, że korzystną sprawą, która się wydarzyła w Berlinie dla niego jest to, że nie skoczył w wyniku powiedzmy, nie wiem, dwa trzydzieści pięć, dwa trzydzieści osiem czy tam dwa trzydzieści siedem nagle teraz. Bo to już by kompletnie nie wiedział, co się stało. I to mogłoby być różnie, podobnie jak z Alkiem Waleriańczykiem. To mogłoby się różnie skończyć. Natomiast osiągając dwa trzydzieści dwa, będąc brązowym medalistą Mistrzostw Świata, mając tylko dwadzieścia lat, jeszcze jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo celów do osiągnięcia i on ma tego świadomość. Dlatego dobrze się stało i grozi mu, w cudzysłowie, podobna kariera, jaka miała miejsce w moim przypadku, czyli takie stopniowe, spokojne, spokojne wchodzenie na yy, wyższe, wyższe pozycje podium. Yy, ja staram się z Sylwkiem rozmawiać na właśnie te, te, te tematy dotyczące rywalizacji, odpowiednio, odpowiednio, nie wiem, motywować to też, ale yy, po prostu staram się jakoś w nim wzbudzić pewną, czy też, czy też podtrzymać pewną taką mobilizację do tego, żeby, żeby skakać jak najwyżej, żeby cały czas siebie doskonalić. Tak jak już wspomniałem, to jest bardzo inteligentny człowiek i bardzo wiedzący, już znający siebie, znający trening, rozumiejący trening. Myślę, że nawet on mnie troszkę wyprzedza, jeśli chodzi o mój analogiczny okres w sporcie, czyli wtedy, kiedy ja miałem dwadzieścia lat, ten rok przysłowiowy osiemdziesiąty dziewiąty, od którego rozpoczęliśmy nasze wspomnienia o, o mojej karierze. I myślę, że ma dużą, bardzo dużą szansę, żeby w Londynie walczyć o, o złoty medal nawet. Ale nawet jak zauważyliście tutaj, ja mówię bardzo ostrożnie, bardzo spokojnie na jego temat, bo przed nim jeszcze naprawdę bardzo, bardzo wiele różnego rodzaju zakrętów, różnego rodzaju prób, które będzie musiał przejść z trenerem wspólnie. To jest trudna kariera, to jest trudna droga, ale jest na dobrym początku. No i myślę, że, że również ja będę cały czas również służył mu jakimś tam doświadczeniem i myślę, że też będzie się lepiej czuł, jeżeli, jeżeli będzie mógł troszkę porozmawiać na ten temat, bo no, porównując tutaj znowu do, do alpinizmu, do himalaizmu, no ja już na tych ośmiu i pół tysiącach metrów, metrów byłem. Także ja już wiem mniej więcej, jak to, jak to było. Sylwek już jest blisko tamtego, tamtego poziomu i mogę mu opowiedzieć, jak tam jest, czy tam jest zimno, jak trzeba oddychać, czy coś takiego. Także, także to jest, to jest bardzo, bardzo pozytywne. No i myślę, że ten medal brązowy z Berlina nie jest, nie jest ostatnim w jego wykonaniu.
Prosimy bardzo.
Ja mam pytanie.
A, tak?
Ladies first. Ladies first.
Przed tym spotkaniem rozmawiałam z panem i zapytałam się, co pan czuł w momencie, kiedy w dwa tysiące drugim roku przechodził pan na tak zwaną emeryturę sportowca.
Mhm.
I powiedział pan, ku mojemu zaskoczeniu, że była to ulga niesamowita, że było to nareszcie, więc
Nareszcie, tak. Nareszcie się skończyło.
Był pan najlepszym zawodnikiem Polski, był pan, zrobił pan dużą karierę jako sportowiec i więc czemu to, czemu emerytura?
Dlaczego, dlaczego to uczucie ulgi?
Mi się wydawało raczej, że jak sportowiec przechodzi na emeryturę, to raczej ma jakąś traumę i i światło się bał.
To jest dramat. No nie, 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 nie. Widzisz, bo też, też powiedziałem ci jedną ciekawą rzecz, że ja miałem również wiele pozasportowych różnego rodzaju zainteresowań i byłem świadomy tego, że kiedyś ten moment y, powinien nadejść i szybciej niż, wcześniej niż później nadejdzie. Dlatego dla mnie to, to było takie naturalne. Natomiast też już wspomniałem tutaj o tym, że doszło do pewnego, w pewnym momencie do, do swego rodzaju takiego wypalenia zawodnika, wypalenia psychicznego. Ja ciężko byłoby mi się, ciężko było mi się z, zmobilizować do, do dalszych wyników. Już przeszedłem tą drogę, ciężko było znaleźć jakąś większą motywację, a jednocześnie za plecami, z tyłu głowy była ta świadomość kontuzji, świadomość jakichś tam urazów, że już teraz nie mogę poświęcać się w stu procentach, bo coś tam mi znowu, znowu, znowu strzeli, czy coś się tam wydarzy. Dlatego zakończenie kariery przyjąłem z ulgą, że już tyle, tyle lat, tyle lat za mną, a poza tym ze świadomością tego, że to była bardzo, bardzo udana kariera. Już tutaj mówiłem o tym, że, że to było, to było naprawdę, to była naprawdę duża sprawa dla mnie i, i przez te dwadzieścia jeden lat, bo dwadzieścia jeden lat zajmowałem się sportem, z czego dwanaście lat w czołówce takiej światowej, ścisłej pierwszej dziesiątce. To był czas wielkiej satysfakcji, wielkich wyników, chwil wzruszeń, prób takich swojego charakteru, wiele, wiele bardzo trudnych momentów też w całej karierze było, bo nie tylko, tak jak już wspomniałem, tutaj ładnie były medale i ładne, piękne występy, ale również, również były momenty kontuzji, były momenty zwątpienia, także ja to, ja to bardzo, bardzo pozytywnie i ta radość może była, wynikała również też z tego, że byłem zadowolony z tych kilkunastu czy też dwudziestu lat bardzo takiej udanej przygody ze sportem. O, tak to podsumuję.
Proszę bardzo.
Ja mam pytanie, jak dziś się sprzedaje marka pod tytułem Artur Partyka? Czy telewizja puka do drzwi, czy to już jest taki obrazek na ścianie wśród tych zasłużonych i zero zainteresowania mediami?
Średnio się sprzedaje, wiesz? <laughs> Stawki są takie same. Znaczy, można powiedzieć tak, no cały czas, cały czas funkcjonuje moja osoba w kontekście Atlanty. Jest to, minęło już trzynaście lat ponad od tego konkursu. Ja naprawdę bardzo, bardzo często spotykam kibiców, którzy, którzy pamiętają te igrzyska. Przecież to była noc, przecież to było druga w nocy, trzecia w nocy, lata dziewięćdziesiąte. To nie było tak jak teraz w tej chwili, że jest po prostu mnóstwo tych kanałów telewizyjnych jakoś, może dlatego, że, że był ten, był, był, było tylko kilka kanałów telewizyjnych, ludzie oglądali to i cały czas, cały czas pamiętają o tym. Ja Chociażby dzisiaj, dzisiejszego dnia odebrałem dwa telefony z zaproszeniami do szkół. Jedna podstawowa szkoła, druga gimnazjum z Polski. Jeżdżę, uczestniczę w tego typu e, imprezach, to moje nazwisko jakoś tam funkcjonuje, e, jakoś e, jestem jeszcze kojarzony dość, dość, dość intensywnie. Ma to również związek z tym, że dość często się pojawiam w telewizji, komentując różnego rodzaju sportowe wydarzenia lekkoatletyczne, zwłaszcza po takich udanych mistrzostwach świata jak, jak w Berlinie, gdzie no, z przyjemnością można, można było komentować to, co